I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love.
Hello, hello, hello. Słuchajcie, wróciłam na chatę. Jest dzisiaj, wiecie jaki dzień? Zaraz wam powiem, bo już wtorek, dziesiątego grudnia. Godzina dwudziesta pierwsza szesnaście. I ja zaczynam vloga. A sobie myślę, a co tam? To, co tu widzicie, stoi moja maszyna, którą pokazałam wam wczoraj w holu zakupowym. I ona zmienia lokalizację. Dobra, zdejmuję. Ja w kurtce męża jestem, rozumiecie to? Ale mówię, dobra, co mi tam? Włosy, a, żyćko, nie? Żyćko. Ale jest ta maszyna tutaj, moi kochani, dlatego, że ona zmienia lokalizację. Raz jest u męża w pokoju, jak pracuje, raz jest u mnie e, w naszej sypialni, raz jest tutaj, raz jest w living room. No, zmienia po prostu lokalizację i wydaje mi się, że jest mega. No jest, słyszycie to? Można wybrać trzy poziomy, jak chcecie, żeby ten pochłaniacz działał. Mm. No i też timer. Dwie godziny, cztery, sześć, osiem. Światło chcecie, światło nie chcecie. Więc dzisiaj jak wychodziłam z chaty, to włączyłam to na sześć godzin. I naprawdę jakoś tak, wiecie, to może w głowie jest, że te powietrze jest czyste. No ale spało mi się bardzo dobrze. W tamtej nocy spało mi się mega dobrze, tak więc to. I co ja będę teraz robić, kochani? Wiecie, co ja będę robić? Będę robić, jak jechałam tutaj, to myślałam, w ogóle wczoraj zro-, wczoraj to było? Wczoraj, tak, wczoraj zrobiłam dla nas zupę ogórkową, więc mamy zupę ogórkową. Mężulek pojechał na piłkę nożną, a ja będę teraz gotować obiad. No będziemy jeść obiad. Ja, dwudziesta druga, chociaż zobaczę, może sobie kanapkę jakąś zrobię na szybko. Mimo że nie powinnam jeść, ale dzisiaj no mało i co jadłam. Co my zjedliśmy dzisiaj? Na śniadanie jadłam chleb w jajku, potem gryza grillowanego, y, kanapkę z takim grillowanym serem, grillowany ser w chlebie. No, anyway, ze Starbucksa. No i koniec. I tyle było z mojego jedzenia. Tak więc jestem głodna i wiecie, co wymyśliłam? Wam powiem.
Że robię warzywa z piekarnika z łososiem, który mam zamrożony. To jest najlepszy łosoś świata. Ten z Costco. Jest dziki i ma skórę, to już wam pokażę. No nie podoba mi się, że on jest tak pakowany w to, no ale lepszy ryc niż nic. Tak, z taką skórą i w ogóle. To nam zrobię. Zrobię cztery. To już zrobię nam całą porcję. Jedna dla mnie, jedna lub dwie dla mężulka, jeszcze na jutro w razie czego będziemy mieć. No i wiecie, będę wyjmować warzywa. Oj, paprykę mam. Co ja tu jeszcze mam? Brokuła mam. Wszystko to zużyję. Papryka, brokuł. Co ja tu jeszcze mam, kochani? Będziemy zużywać, a co? I ziemniaki jeszcze by się przydały, nie? I cebula. O, super, jest kawałek tu cebuli. Zużyjemy i ziemniaczki mamy. Nie wiem, czy wytrzymacie paprykę, to powinnam, wiecie co, właśnie przestawić, żeby mi tu nie przeszkadzało. Uno momento. O, dobra, mamy tutaj postawiłam. Sorry, że tak biegam, latam, nie wiadomo i co robię, no ale to nic. Łososia, wiecie jak ja na szybko rozmrażam? Zawsze daję do zimnej wody. No. Więc dajemy, on się szybciutko rozmrozi, ale ja go zawsze daję na górę, jak warzywka mi się upieką. Piekarnik mam ustawiony, tam mam ściągę, czterysta dwadzieścia pięć stopni, no to jest około dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza, bo ja mam w Fahrenheitach, to mam czterysta dwadzieścia pięć. No i co? I warzywka sobie zaraz pokroję na blachę do piekarnika na jakieś piętnaście minut, dołożę potem na górę łososia i ekstra danie. Mega szybkie, ale fajnie, bo chciałam jechać do sklepu, ale mówię, nie, nie jadę. Będę miała coś w domu, na pewno coś zrobię, coś wykombinuję i bum. I super pomysł na nasz taki późny obiadek. Moi kochani, tak. W ogóle miałam zajechać do Trader Joe'sa, bo nie mamy już takiego, takiej glaze, balsamic glaze, to się nazywa taka glazura balsamiczna, którą bardzo, bardzo, bardzo lubię, e, jak robię takie bruszety. Wiecie, kupuję bagietkę długą, ciacham ją, na to daję odrobinę oliwy z oliwek, em, czosnek, potem do piekarnika i to jest takie chrupkie i na to e, daję posiekane pomidory w kosteczkę z bazylią e, i solą i cytryną. No i to na to i potem tą balsamiczną glazurą. Tu gdzieś Wam wstawię zdjęcie, jak ktoś by nie wiedział, ale myślę, że każdy chyba raczej ogarnia. I to jest pyszne, ale mówię nie, bo jak ja zajadę do sklepu, to ja oprócz tego kupię coś innego, więc mówię no, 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 Karola, nie. Jeszcze fajnie się złożyło, bo jak wyszłam z pracy, E, I jechałam, to już nie miałam czasu. Była godzina jakoś, jak jechałam przy Tradersie, to była dwudziesta pięćdziesiąt pięć, coś takiego. Już nie widziałam, żeby ktokolwiek tam wchodził i mówię super, super, nie wchodzę. Bo wiecie, tutaj jest tak, że możecie jeszcze wejść do dziewiątej, ale już po dziewiątej ludzi nie wpuszczają. Pewnie w Polsce też tak jest, nie? Dajcie znać, jak to jest w Polsce, że jak sklep zamyka się o dwudziestej pierwszej czy o, nie wiem, dwudziestej drugiej, to czy ludzi jeszcze wpuszczają, powiedzmy minutę przed czasem, czy już nie? Czy po prostu, nie wiem, dwudziesta trzydzieści ostatnio ludzie mogą wejść. Dajcie znać, jak to jest. No. Tak więc tak, kochani. Coś jeszcze? Czy coś jeszcze mogę Wam poka- powiedzieć, pokazać, coś po-, podziałać? Może Wam pokażę zaraz, wiecie co? Moje świąteczne dekoracje. Ale takie przebitki. Porobię tylko przebitki, bo nie mam tego dużo. A że jest fajnie, wiecie, już ciemno na zewnątrz, to pozapalam wszystkie światełka i Wam pokazuję. No i zabieram się za obiadek, odpalę kogoś na YouTubach. No, coś popatrzę, bo nie oglądam zbyt wielu vlogmasów w tym roku. W ogóle jakoś tak moje działania na YouTubie trochę się ograniczyły, bo no jest grudzień, będą fajne rzeczy się działy, ale to dowiecie się po świętach, w święta, no nie wiem. No, nie chcę nic mówić, zapeszać i co? Więc trzeba dużo działać, trzeba dużo działać, kochani, tak więc, no tak, dobra. Jeszcze włączę sobie wodę i zrobię herbatkę. W ogóle też właśnie używam nasz nowy czajnik i jestem nim zachwycona. W ogóle wczoraj Wam opowiadałam, że to jest aluminiowe, te pod spodem, a to nie jest aluminiowe, tylko stal nierdzewna. Brawo ja, brawo ja za wiadomości. I bardzo, bardzo mi się podoba. Najważniejsze dla mnie jest to, że ten dzióbek i w środku ta siatka, one nie są siatka, a dzióbek też jest szklany, więc to jest super. I gdzieś wyczytałam, że jeśli macie pół litra wody, to się ona zagotuje w minutę. Ale ja nigdy nie robię pół litra, tylko zaraz półtorej litra i, i tak. Jeszcze otworzymy sobie kalendarz adwentowy też. Tak wiecie, czasami są te vlogmasy, czasami nie. I co? I będziemy działać, moi kochani. Ten obiad jest mega szybki. Mega, mega szybki. Jak macie jakieś fajne przepisy na takie super szybkie obiady, tudzież jednogarnkowe, albo z airfryera, albo z piekarnika, że wszystko wiecie, do gara, dajcie mi znać. Właśnie ostatnio robiłam z przepisu śliweczki ten kurczak w sosie słodko-kwaśnym. E, to też jest przepis jednogarnkowy, bo wiecie, wszystko na patelnię, podsmażacie, mieszacie i super. I tak samo to jest też zaczepiste, bo jest wszystko jednogarnkowe. Tak jak ten mój obiad z dynią i z kurczakiem w curry też. No, fajne, fajne takie przepisy, bo dużo się nie brudzi, wszystko wiecie, wymieszacie, dodacie oliwę z oliwek, ulubione zioła, mam tutaj też świeży rozmaryn, więc sobie dorzucę. No i będzie pysznie, a mężulek się nie spodziewa. No mam nadzieję, że gdzieś chłopak nie zajedzie do jakiegoś Maka, czy Chick-fil-A, czy gdzieś, żeby jeść po tym, po tej piłce nożnej. Może mu dam znać, żeby nie jadł, bo w domu jest jedzonko.
Nie wiem sama. Chcę robić niespodzianki, a widzicie, a w ogóle jeszcze wczoraj, słuchajcie, jaka, jakie były jaja, słuchajcie tego wczoraj. Oh my gosh. Tak więc e, wracając z pewnego miejsca, chciałam zajechać i zrobić niespodziankę, bo już ja byłam głodna, mężulek wiedziałam, że na sto procent jest głodny, do naszej ulubionej pizzerii. Tak więc zadzwoniłam, zamówiłam pizzę, tam pan powiedział za dziesięć minut przyjechać, odebrać. Podjeżdżam tam, a tam pod tą pizzerią jakiś nawalony koleś, który zaczął tak jakby gadać do każdego samochodu. Dobra, sorki, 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 ja zawsze zapominam, żeby nie zagłuszało. Do każdego samochodu, że podwieź mnie, podwieź mnie, dam ci dwadzieścia dolarów, narąbany w trzy D. I jeden koleś obok mnie, który stał też w samochodzie, czekając na tą pizzę, po prostu zaczął się wycofywać. A ten pijany koleś, tak wiecie, z daleka, nie żeby gdzieś mi walił w szybę, ale że czy ja go znam? Ja mówię, że nie. I potem y, drugi obok mnie to był w taksówce taki koleś i poszedł po tą pizzę i wiecie, mówił do tego kolesia, że daj mi spokój i w ogóle. I potem wracał i znowu tamten koleś, że czy ja tego znam. I wiecie, ten koleś z taksówki do mnie mówi, że czy ja, chc-, czy ja chcę, żeby on ze mną wszedł tam i w ogóle, ale ja mówię, że ja jeszcze czekam na tą pizzę. No i on mówi, o, okej, okej, no i ten odjechał, tamten odjechał. Ja sobie myślę, nie, ja się boję. No i co? I dzwonię do mężulka, odjechałam, dzwonię do niego, a on mówi, że kurde, no on się kąpie i w ogóle, ale żebym ja zadzwoniła i ten koleś mi po prostu wyniesie tą pizzę, żebym powiedziała, że jest taka sytuacja, wiecie, nawet mi do głowy to nie przyszło. Ale dobra, podjechałam z powrotem, ten koleś w ogóle go już nie było. Ja wysiadam z samochodu, on się nagle pojawia. Ja jeb, szybko do tej pizzerii i wiecie, mówię do tego kolesia, że jest taka i taka sytuacja, bo miałam do niego zadzwonić, jak już tam podjeżdżałam. Nie wcześniej, tylko jak podjeżdżałam, sobie myślę, kurde, nie chcę kretynki z siebie zrobić, że wiecie, właśnie zadzwonię, a tam nikogo nie będzie i powie, no jakaś psychiczna. Tak więc weszłam, mówię, że on tam stoi, że on badruje ludzi, którzy tu wchodzą, że zaczepia samochody i ludzie się po prostu będą bali wejść, żeby tę pizzę odebrać. No ale y, ten, ale koleś, wiecie, wyszedł ze mną, ja mówię mu, że czy możesz ze mną wyjść, żebym weszła do samochodu, no bo się boję. No i wiecie, ja weszłam, on ze mną wyszedł, a tamtego kolesia chyba pogonił. Nie wiem, bo zaczął z nim rozmawiać, a ja sobie pojechałam. No ale też cały czas byłam z mężulkiem na telefonie w tym czasie, wiecie, żeby nie było, że o, że mój mąż powinien jechać odebrać cokolwiek. Nie, byliśmy na telefonie, spokojnie, nic się nie działo. Gdyby ten koleś tam był, to bym już odpuściła nawet tą pizzę, no bo po co? Ale też zadzwoniłam i słuchajcie, jakie jaja, mężulek powiedział, że on właśnie też miał to samo w głowie, żeby zamówić. No, ale żyję, uhu, żyję, tak więc jest dobrze. No, no i gadam dwanaście minut. Super, dobra, robię, działam, bo piekarnik dosłownie za pięć minut będzie Nagrzany. Lecimy z tym koksem. No i ziemniaczki są gotowe. Do piekarnika lecą. Jeszcze chcę Wam dać tip. Widziałam ostatnio gdzieś na TikToku, może Wy wiecie, może nie, muszę tylko tu przeciąć, czy jest dobry. Zamiast od razu ciach, ciach, ciach do gotowania brokułu, to po prostu laska gotowała wodę i tak brokuła wsadzała, także ta część nie była przykryta i potem, wiecie, takie kawałeczki sobie kroiła jak chciała. I to jest o wiele bardziej takie, wiecie, mi się wydaje szybsze, fajniejsze, tak wiecie, bum, wsadzacie i gotuje się. Tak więc taki tip ode mnie. A to leci do piekarnika. Uh, ale gorąco. Uhuhu. Przerzucamy. Bye. No i moi drodzy, ale będzie wyżera. Podpiekłam ziemniaczki, zmieniłam blachę, dlatego że <sighs> nie miałam papieru do pieczenia na folii aluminiowej, te ziemniaki się przyklejały, tak więc zmieniłam zdanie. Dosłownie dziesięć minut się podpiekały. Dodałam tutaj paprykę, cebulę i e, koperek, łososia, na to cytryna, sól, pieprz, koniec. I do piekarnika, nie wiem, na jakieś trzydzieści minut, dwadzieścia. No trzeba patrzeć po prostu, tak jak kto lubi, ale pychotka. Będzie pychotka. A tu jeszcze mam właśnie brokuła, którego podgotowałam, tak jak Wam mówiłam. Całą koronę włożyłam do gorącej wody i potem, tak jak widzicie, tylko poucinałam i koniec. I troszkę za długo przytrzymałam, dosłownie minutę za długo, więc dorzucę go do moich warzyw, do piekarnika, tak pod koniec, pięć minut przed końcem, żeby on się tak trochę zarumienił. I teraz jeszcze czas na kalendarz numer dziesięć, moi drodzy. Czekajcie, zrobimy to tak, żebyście widzieli, dziesiąteczka jest. Czy wy widzicie cokolwiek, bo ja trzymam w jednej dłoni i tak to jest, tak więc tam, taram, co my tu mamy? No, moje cudowne paznokcie mi się zrujnują. Kilka osób mnie pytało, co to za kolor. Bardzo jest mi miło na Instagramie. I tutaj jakby ktoś był ciekawy, to jest kolor Ferrari. Uhu. Dobra. No, no. Cinnamon Spice Black, Black Tea. Cynamonowa. To można by było pić ją jesienią, moi drodzy. O kurde, tu jeszcze mam, widzicie, trochę koperku. Mhm. No, będę próbować, ale najpierw chyba zjem. Zrobię sobie zaraz, odgrzeję trochę zupy ogórkowej, a mężulek będzie miał jedzonko. I oglądam, no i zobaczcie, nic nie ma pozytywnego w tych wiadomościach. Wszystko po prostu negatywizm. Mhm. Masakra. Dobra, lecę. Nie wiem, nie wiem, czy teraz wam pokażę jeszcze dekorację, czy już jutro, czy co. O, lubię czasami ponarzekać. Serio, ale to chyba jak każdy, nie? Jak każdy. Dobrze, idę sobie odgrzewać zupkę.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Whoa, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire is burning bright, and the snow is falling down. Honey, I want you near, in your eyes the whole world disappears.
Powiem Wam, moi drodzy, już sobie nałożyłam, nawet nie zdążyłam Wam nagrać. Godzina dwudziesta trzecia, no a ja będę jadła. Patrzcie na tą porcję, no jestem tak strasznie głodna, że szok. No muszę, muszę. Cytrynkę wrzuciłam, bo jakaś gorzka się okazała, więc jest łosoś, są warzywka, no i moja porcja. Tak więc... O! Smacznego dla mnie, kochani, smacznego. Mmm, ale pycha. I człowiek chce schudnąć, nie? A je o dwudziestej trzeciej. Brawo ja. Ale my spać pójdziemy o drugiej nad ranem. Mmm. Łososia też spróbuję. Mm. Wypróbujcie. Przepyszne. Naprawdę przepyszne. Danie szybkie, nie wymagające nawet wiedzy, jak co robić. Mhm. Pycha. Delicious.
Ja odpaliłam vlogi. Oglądam właśnie. No i co? I tutaj z tego miejsca się z Wami, moi drodzy, pożegnam. Dojem sobie. Czekam nadal na mężulka, nie mogę jeszcze, więc mówię nie, nie będę czekała do północy, kiedy on tam wróci. Tylko co? Tylko jem, no i oglądam. Przynajmniej sobie vlogmasy na spokojnie obejrzę, bo wiecie, jak on wróci, to mówiłam Wam. Modern Family wtedy będziemy oglądać, tak więc tyle, kochani. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. To był taki, wiecie, spontan od godziny dwudziestej pierwszej do godziny, no zaraz, jeju, która jest godzina? dwudziesta trzecia, no. No i tyle. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się, do następnego. Bye.